arhn dot E U.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku duński oddział firmy Colgate Palmolive, producenta popularnej pasty do zębów, wpadł na pomysł promocji swojego produktu wśród najmłodszych z pomocą komputerowej gry wideo. Nie była to ani pierwsza, ani ostatnia produkcja tego typu, ale wyróżniała się na tle konkurencyjnych reklamówek dwoma faktami. Po pierwsze, nie była kompletnie niegrywalna, po drugie, gdzie inne firmy inwestowały w konsole, gra Colgate trafiła na komputery osobiste, Amigę, Commodore sześćdziesiąt cztery i dosowe pecety, a to oznacza, że rozprzestrzeniana była wśród graczy na dyskietkach i kasetach w ekspresowym tempie. Za produkcję gry Harald Hårdtand Kampen om de rene Tænder, w wolnym tłumaczeniu Harald Hårdtand Walka o czyste zęby, odpowiedzialne było duńskie studio Silver Rock Productions, znane później chociażby ze stworzenia postaci pociesznego trolla Hugo i gier wideo z nim związanych. Na oficjalnym tytule gry nie trudno połamać sobie język, a w dodatku dosowe pliki mogły mieć tylko osiem znaków, więc gracze rozpowszechniali ją między sobą po prostu pod nazwą Colgate. I w tej formie trafiła ona mimo swoich skromnych duńskich korzeni we wszystkie zakamarki świata, w tym do Polski. Produkt marketingowców bardzo łatwo skreślić jako kolejny bezrefleksyjny sposób na pranie mózgu konsumenta, ale prawdę powiedziawszy, u podstaw gry stoi naprawdę solidna i dobrze przemyślana podstawa. W grze wcielamy się w tytułową maskotkę firmy do pucowania szczęki, która odwiedza jamę ustną dzieciaków w celu wyzwolenia jej z łap paskudnych bakterii. Te, niekontrolowane odpowiednimi praktykami higieny jamy ustnej, rozpanoszyły się po szczęce delikwentów, rozbiły obóz i stopniowo rozmnażają się, niszcząc piękny uśmiech młodego pokolenia. Oczywiście nie możemy stać i patrzeć na to bezczynnie. Interesującym w Haraldzie jest to, jak sensownie rozgrywka wpisuje się w odpowiednie praktyki dentystyczne. Nasz uśmiechnięty ząbek wyposażony jest w tubkę pasty do zębów znanej marki, którą z uporem maniaka wyciska w kierunku pocinających po zębach bakterii. Usuwanie bakterii jest bardzo ważne, bo pozostawione samym sobie zbyt długo rozmnażają się przez podział, a wkrótce ewoluują w groźniejsze i trudniejsze do pokonania odmiany. Samo zwalczanie objawów infekcji nie jest wystarczające. Aby zatamować rozwój próchnicy, konieczne jest również przeciwdziałanie przyczynom. Harald więc odnaleźć musi również wszystkie szyby próchnicze i czym prędzej, wciskając przycisk F jeden, wyszorować je z zębów, zamykając w ten sposób bramę do generowania kolejnych robali.
Przeciwnicy są bystrzejsi niż może się na pierwszy rzut oka wydawać. Najsłabsze bakterie zielone preferują unikanie konfliktu, przeciskając się, gdy to tylko możliwe, przez lejki między platformami. Im wyższy poziom wroga, tym bardziej stają się one agresywne. Żółte bakterie nie stronią od bitki, czerwone wręcz biegną w naszym kierunku, a ich ostateczna forma wampirycznych nietoperzy atakuje lotem nurkowym, gdy tylko ma ku temu okazję. Pokonawszy wszystkie bakterie i zamknąwszy bazę mikroskopijnego wroga, przechodzimy do następnych plansz. Pecetowa wersja tej gry zawsze robiła na mnie wrażenie swoim wykonaniem. Wyraźnie widać, że nie jest to odwalona na kolanie fuszerka, bo imponuje nie tylko oprawa audiowizualna, ale również bardzo dobre i precyzyjne sterowanie. Przeciwnicy mają całą masę animacji od poruszania się przez przeciskanie się przez lejki po osobne klatki otrzymywania obrażeń i rozmnażania się. W dodatku podnoszenie kolejnych tubek pasty odnawiającej naszą amunicję akompaniowane jest krótką, szczegółową animacją z bardzo wyraźnym lokowaniem produktu. Jedyne co irytuje to niewygodna praca kamery, która przesuwa się za bohaterem dopiero, gdy podejdzie on dość blisko do krawędzi ekranu. Jest to działanie z premedytacją, bo ma zmuszać grającego do korzystania z radaru u dołu ekranu w celu odszukiwania wrogów, ale mimo wszystko wolałbym, gdyby Harald pozostawał zawsze w centrum kadru. Po poziomach porozsypywane są znajdźki, apteczki odnawiające zdrowie, ulepszacze amunicji zwiększające obrażenia i tubki pasty do zębów regenerujące amunicję. W sytuacji podbramkowej możemy też skorzystać z megabomby czyszczącej ekran z wrogów. Kolejne poziomy windują poziom trudności innymi ustawieniami rusztowań, w tym takimi, które zostawiają dziury w planszy, umożliwiające wypadnięcie poza obszar gry, a co za tym idzie, utratę życia. Co kilka poziomów czeka nas również walka z bossem, polegająca na szuraniu go szczotką do zębów. Te etapy wydają się być doklejone raczej na doczepkę, a ich rozgrywka sprowadzająca się do podskakiwania, szorowania i unikania ciosów jest chyba najsłabszą fazą gry. Trzeba przyznać, że jak na prostą reklamówkę Colgate naprawdę dawało radę i nic dziwnego, że rozprzestrzeniało się po komputerach niczym bakterie w ustach zaniedbanego nastolatka. A i tak najfajniejszym elementem jest dla mnie fenomenalna muzyka z menu głównego, zajeżdżająca Jazz Jackrabbitem, skomponowana podobno przez Draxa ze scenowej grupy Vibrance.
Dziwnie z perspektywy czasu grać w grę, której głównym celem było reklamowanie produktu i stwierdzić, że nie tylko nie jest zła, ale w dodatku nie postarzała się najgorzej. Jest to naprawdę rzadki widok. No i hej, zadanie wykonane, mam teraz ochotę umyć po raz pierwszy od dobrego roku zęby. Choć wciąż nie czuję jakiegoś większego parcia na to, żeby robić to pastą Colgate.